Już za chwilę, mili widzowie, strach wam włosy zjeży na głowie.
Siema kurwa, ja tutaj Sebastian Kometczyk jestem tutaj. Tu napis jest taki, co był w teledysk taki. Tu my ciekawostki ważne mamy odnośnie Pandora Gate. Songo Kometa właśnie tu z kosmitami, on był, że porwali go, ale teraz nie porwali, ale no tu on powiedzieć by chciał coś, no.
No, ja zostałem zamknięty, niesłusznie skazany, kurwa, do więzienia, zamknięty w sztubie. I później, kurwa, ten rząd NWO mnie, kurwa, sprzedał kosmitom i były na mnie robione różne eksperymenty na, kurwa, wytrzymałości sterydów i innych substancji. I kurwa ten, i no, pan Pandora Gay jest z tym bardzo ściśle powiązana, no.
Także my zaraz tu będziemy, że no będzie wszystko nagrane na razie.
Ale nie, ludzie, nie słuchajcie tego pierdolenia. Zgadnijcie, kto zna hasło do prywatnego folderu. Dobra, spierdalaj, kurwa.
No, kurczę, kurczę. Ścigają agenci Mossadu i NWO. Na szybko ci to nagram, żebyś wiedział, o co chodzi. Chodzi o nutę pendrive scyny. To jest tylko przykrywka pod Pandora Gate. Świat nie może się dowiedzieć, że byłem ofiarą Boxdela i że leżałem przy nim na boczku, jak mi lizał dupę i wyprawialiśmy rzeczy, czynności seksualistyczne. Czyli na przykład roaming i więcej roamingu.
Spotkam się z Laurą Eisenhower, prawnuczką prezydenta.
Hey, Laura.
Dziękuję, że znalazłaś dla mnie czas. Mam wiele pytań. Z chęcią odpowiem.
So, Laura, in February
W lutym 1954 twój pradziadek odwiedził Palm Springs.
Eisenhower is in Palm Springs, California for winter The 20th of February, he plays golf
20 lutego grał w golfa, a potem jego terminarz jest pusty.
for the rest of the day, which is unusual.
Zwykle zawiera mnóstwo spotkań i imprez.
Packed with official meetings and events, so he
Prezydenta nie było do następnego ranka.
until the next morning.
Podobno ułamał ząb i trafił do dentysty.
Was that he cracked the evening while eating fried chicken and had to go to AWOL for 20 hours.
Nieusprawiedliwiona nieobecność. 20 godzin. Co się działo?
What happened during that time?
Spotkał się z istotami pozaziemskimi w bazie wojskowej New York.
Air Force Base.
No cześć, witam was. Pokażę wam blue jeans. Erotyzm, erotyzmie. W erotyzmie pokażę blue jeans. O tak, bramki może z reala znikną, będzie super.